Hejka kochani, witam was po długiej przerwie na naszym kanale. Z góry przepraszamy za tą przerwę, ale naprawdę miałyśmy swoje powody i nie chcemy ich zdradzać naprawdę, bo to jest nasza tajemnica. Zostawiłyśmy to po prostu w tajemnicy, nie chcemy tego mówić na kanale. Ale nie martwcie się, słuchajcie, kochani, będzie więcej odcinków na naszym kanale. Mamy już naprawdę dużo, dużo pomysłów na odcinki, także czekajcie.
No właśnie.
I zostawcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco.
I subskrypcję, bo dzisiaj jeszcze wlatuje jeden odcinek z przygotowaniami do Piżama Party i z ogólnie Piżama Party.
Tak, to najpierw będzie, to jest właśnie ten, co nagrywamy teraz. To będzie vlog, w którym pokażemy Wam, jak przygotowujemy się do Piżama Party, a drugi odcinek będzie osobny z Piżama Party ogólnie.
No.
Także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zapraszamy do oglądania. Słuchajcie, kochani, właśnie idziemy do sklepu po rzeczy na Piżama Party i widzimy się w sklepie.
No.
Jesteśmy właśnie pod sklepem. O, tutaj Polo.
No.
<laughs> I właśnie wchodzimy.
Jesteśmy już właśnie przy dziale z chrupkami i będziemy jakieś chrupki wybierać. Zaraz i bierzemy jakieś chrupki i jeszcze jakieś inne słodycze.
Słodycze i inne słodycze. No. Bierzemy właśnie takie tymbarki do picia i jeszcze jakieś chrupki. Nie możemy się zdecydować, bo tyle tego jest. Ale zaraz do Was wracamy.
No. <laughs>
Okej, wybraliśmy tutaj, już mamy wszystkie zakupy, idziemy do kasy. Widzimy się już na dworze.
No.
Okej, kochani, my już idziemy do domu, mamy zakupy. I idziemy właśnie, jesteśmy w drodze do domu i widzimy się już w domu, jak pokażemy Wam, jak szykujemy się do Piżama Party, także do zobaczyska. Okej, kochani, my jesteśmy już w domu, wróciliśmy z tego sklepu, z tego wszystkiego.
No.
Staraliśmy się w sklepie też nagrywać dla Was urywki, nam się udało, także się cieszymy. A teraz, słuchajcie, zakupki już leżą na łóżku. I za chwilę będziemy wszystko przygotowywać. Także czekajcie i do zobaczenia zaraz. Okej, kochani, słuchajcie, zaczynamy tutaj już wszystko układać. Światło jakoś tam tutaj jest, także spoko. Dobra, słuchajcie, tutaj są wszystkie rzeczy.
No.
Tutaj, o proszę Państwa.
Wszyściutkie.
Tutaj mamy jeszcze miski, talerze i będziemy wsypywać.
No. <laughs> Taki talerzyk mały.
Także dobra, bierz te chrupki i wsypuj. Dobra, najpierw te.
Dobra.
Słuchajcie, my w ogóle pokażemy wam jakie smaki. W ogóle co pokażemy? To są tak. Może ty pokazuj. Chrupki, pizza. One to są duże paczki, <laughs> dlatego je brałyśmy.
Jeszcze są takie sprężynki.
Tak jakby sprężynki, a to są w ogóle, co to jest?
Papryk.
Paprykowe. Paprykowe.
No.
Tu mamy oczywiście no, herbatniki,
No, pyszne herbatniki. Dwa snickersy.
kersy, one są podwójne, także tu są dwa akurat w każdym. Mamy jeszcze Oreo, które już trochę zjadłyśmy, bo bardzo lubimy i ten.
No.
Mamy też żelki, które podjadałyśmy wcześniej. To dołożyłyśmy akurat i one są bardzo dobre, cukrowe, także te.
No.
I oczywiście, no, jak to zawsze na piżama party, jakaś woda i to, co widzieliście w sklepie, czyli te lemoniady.
Oraz soki. Cytrynowe soki. O, lemoniady. No właśnie.
To są lemoniady takie o smaku rabarbar.
Cytryny. No, rabarbar, Boże, cytryny.
Cytryny. <laughs> Bo spojrzałam na cytrynę.
<laughs> No bo to jest cytrynowe.
Dobra, no. I tak to wygląda i teraz musimy wszystko powsypywać, także ustawimy gdzieś kamerkę i będziecie wszystko widzieć.
No.
Okej, słuchajcie. Jakby spadło, to przepraszamy, ale nie wiem, czy dobrze ustawiliśmy kamerę. Ale okej. To teraz ogarniamy tutaj, musimy jakoś tutaj... Dobra.
Właśnie, żeby nas...
Chrupki wsypujemy do miski.
Pierwsze otwarcie.
Spróbujemy sobie po jednym.
O, od razu naklejka. Znaczy, od razu <laughs> były tatuaż taki.
Bardzo dobre. Polecamy te. Spróbuj sobie tego, ja spróbuję tego. Bardzo dobre. Tak nie wiemy, czy to się zmieści do jednej miski. Zobaczymy.
Czyli troszkę zostało. Znowu naklejka. Znaczy tatuaż, sorry. Znaczy naklejka na ubrania, sorry.
Ach.
Jakie to jest?
Zmieści się, tylko trzeba to jakoś tutaj tak, wiecie, powciskać. Musimy tak, żeby to nie pospadało. Da radę. <laughs> Boże, my i chrupki, my i piżama party w ogóle.
O! O!
Słuchajcie, będziemy miały żarełka, jak się patrzy.
Nie wiadomo, czy w ogóle to wszystko zjemy w jeden dzień.
Czy damy radę?
Jak się okazało, za dużo, dużo tych chrupków jest.
Tak. Teraz słuchajcie, to troszkę podjemy tych, a tutaj zostawimy już, bo widzimy, że miska już jest przepełniona za bardzo. Lepiej nie dokładaj już. W ogóle, bo będzie masakra. To sobie już tę resztę to sobie po prostu zjemy. Na razie odłóżmy to gdzieś tutaj. Mój pies tu poluje, także może lepiej na łóżko. Poluje. Dobra, no to teraz tak.
Teraz co?
Chrupki zostawimy sobie tu. Tu mogą być tak jakoś ładnie te tymbarki. Tu rozłóż te Oreo.
Okej.
To nie otwieramy.
Oreo mam takie.
Tu rozłożymy te herbatniki.
Ale ci one się kruszą.
Trochę tych herbatników porozkładam.
Okej.
Tak, słuchajcie, i żelki zostawimy tak po prostu. Tutaj będzie coś najwyżej do dołożenia, a tu za tym może stać woda. Dobra, słuchajcie, mamy ogarnięte wszystko. Pokażemy wam teraz, jak to ładnie ułożyłyśmy w miarę. Jakoś tam, mamy nadzieję, że ładnie jakoś to wygląda. Tak spoko w miarę, słuchajcie, tu. O, z góry fajnie widać, słuchajcie. Chrupki, herbatniki, tu mamy żelki. Nie mogę dotknąć. Tu mamy Oreo, chrupki i tam picia. Także teraz będziemy szykować spanie. Też ustawimy kamerę i wracamy. Okej. Musimy teraz przenieść, tak, to zabierzmy.
Okej.
Materac. Ja tutaj odłączę ładowarkę. Ładowarka też nam się przyda. Musimy wszystko pościągać. Wszyściutko. Żeby zabrać tylko materac na razie. Całe łóżko moje ściągnę. A, słuchajcie, mamy materacyk.
No. Taka robota.
Idzie. Uwaga, tylko powoli, żeby nic się nie przewróciło.
Okej.
Na podłogę go zweźmy. I teraz tak, do pionu. Chyba pion. Czy poziom? Tak, to jest chyba pion.
To jest piąta.
Tu. O. A tutaj już mam pomysł. Dobra. Wy tego nie widzicie, ja wam zaraz wszystko spokojnie pokażę.
Teraz będzie wszystko pokazane.
Tak, zobaczcie, tutaj już mamy materac. W ogóle mam strasznie duże biurko, także akurat zmieści się materac pod biurkiem. Teraz bierzemy sobie podgłówki. Tutaj, weź, trzymaj, weź sobie jeden.
Okej.
I podgłówki układamy tutaj. Tu, tutaj drugi. Tutaj na razie nie.
Okej.
Jeden podgłówek też daj, jako do poduszek musimy mieć. Tam. Ok. Daj. Teraz daj moją poduszkę od pościeli.
Okej.
Pościeli. Pościeli. Tam w szufladzie.
A, tam może. Gdzie pościel? Gdzie pościel?
Ja musimy tutaj... Słuchajcie, Boże, co ja zrobiłam. Źle to zrobiłam jeszcze. Czekaj, na razie to jest bez tej poduszki i bez tego. Daj na razie ten gruby, ten koc. O ten, tak, ten. Musimy go teraz <laughs> złożyć na pół.
O ten, tak, tak.
Musisz mi pomóc. Musimy go złożyć na pół. Weź tą drugą połówkę. I składamy go na pół. Musi być równiutko. I teraz muszę go położyć w ten sposób. O, mój pies piszczy, dobra, wpuść ją.
Chodź.
No chodź, Kajusia, przywitaj się.
Takie co się tutaj wyrabia?
Zobacz.
Jakiś remont?
No. Co to? Hejka wszystkim. No, dobra, ty sobie idź tam gdzieś łaź. A my musimy tu ogarnąć, poczekaj. <laughs> Może czy ja się tu wcisnę. Ja to robię tak.
Tak, no. Usiadłość nie można wziąć tego.
Dobra, weź na razie te podgłówki, może zabierz, wiesz? Ten podgłówek.
A.
Boże, my to jak coś organizujemy, to po prostu u nas zawsze jest takie <laughs> zamieszanie, więc się tym nie przejmujcie. Tej sceny nie ma w filmie.
Ja.
Nieważne. Mój pies właśnie gwałci misia.
Raczej nogę misia.
Dobra. Musimy ten kocyk jakoś tutaj, okej.
Żeby nie spadł.
Dobra, pierwszy krok jest. <laughs> Jakoś.
Za nami.
Ty, gdzie ty włazisz? Będziemy miały pełno sierści, bo ty lniejesz, kotuś.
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 Jest już.
Podgłówek. I daj teraz ten trzeci podgłówek.
Kaja!
Daj trzeci podgłówek.
Dobra, nieważne, nie zwracajmy na nią uwagi.
Mój pies tak zawsze. Nie przejmujcie się tym. Zresztą wy tego nie widzicie, także dobrze. Podaj teraz mi poduchę.
Poduchę.
Tak, poduchę.
Poduchę. Poduchę!
Mszczę się! Nie wiem na kim. Teraz tą mniejszą. Daj kocyk. Śmietnik się wywalił.
Kocyk jest taki fajny, taki mięciutki kocyk.
Tak, taki o. One są takie mięciusie.
Taki milusi.
Mięciusi, milusi.
No Jasia, ale będziemy mieć tutaj wygodę.
No a co ty myślałaś? U mnie to zawsze jak w luksusie. Jak Boże. <laughs> Nie było tego w temacie.
A może raczej w filmie, a nie w temacie.
W luksusie.
No.
No. No.
Kaja się wącha skarpety.
To ja nie wąchaj. Nie wiem, że ładnie pachnę, ale bez przesady.
No.
Okej, słuchajcie, na razie tak to wygląda. Takie nasze łożysko, na którym będziemy spać. Uuu, i mój piesek też tam idzie. Kajusia. Ona, słuchajcie, ona się już układa, ona do spania idzie, bo ona tak w południe właśnie też zasypia. Ona szuka sobie miejsca.
Wszystko wącha.
Dobra.
To tu nowe.
Okej, teraz mam taki fajny pomysł. Tylko ustawimy kamerkę. Mam nadzieję, że nie spadnie. Taką nadzieję przynajmniej. Czekajcie, może ustawię was tu. Okej. I teraz mam taki fajny pomyslik. Słuchajcie. Nie stawaj może na tym, co? Może weź lepiej zejdź na razie, żeby tego nie gnieść, bo tak ładnie jest.
No.
Mam tutaj takie... Boże. Muszę ściągnąć. <laughs> Poczekajcie, zaraz wracamy. Słuchajcie, mam takie lampeczki, dwie pary. I teraz mam pomysł taki. Trzymaj, ten na razie zejdź stąd. Ja mam teraz taki fajny pomyslik. Jak tutaj sobie zawiesimy i będziemy miały w nocy fajnie jaśniutko. I mam tutaj fajny pomyslik, tylko tutaj zawiążemy sobie to na łóżko. Ojej. <laughs> Ja i wiązanie to po prostu masakra. Już jakoś tutaj wyniknęłam z problemu. Już mam. Zawiązałam. I z tym idziemy teraz, słuchaj. Tutaj. Słuchajcie, sorry, że tak stoję do was, <laughs> ale nie mam jak inaczej stać. Stoję do was tak przodem, chciałam powiedzieć. Muszę to najpierw może zawiążę tak. Przywiążę, a dopiero później założę. Twój kolega jechał.
Jaki?
Jakiś tam Darek.
A, Więckowski.
<laughs> Nie słuchajcie, to takie nasze tutaj tematy, pogaduszki. <laughs> Okej, dobra. I mamy takie tutaj wisiorek taki.
No.
A ten wisiorek
Gdzie damy?
ja już ci pokazuję, gdzie damy. Musimy najpierw to rozplątać w ogóle, aby te lampeczki się nie rozplątały. Boże. Dobra, <laughs> mamy już jakoś. Kaja, ciągle wąchasz w tym kocu, a po co ci to? I się na nią teraz patrzy. Jej niewinny wzrok, słuchajcie, to lepiej nie pytajcie. Trzymaj to.
No, trzymam to.
Trzymaj. Trzymaj mocno. Nie puszczaj.
Jak zaraz to mocno trzyma, to się to wszystko rozwali.
Okej. Daj.
Ua, mój paluszek.
Nie wyżeraj ze śmietnika. Mój pies wyżera ze śmietnika. Mój pies to po prostu... Nie wiem, co to jest w ogóle. Wcielony diabeł.
No.
Okej.
Wygląda niewinnie, ale to wcielony diabeł.
Słuchajcie. I to, tak to wygląda, słuchajcie, pokażemy wam. O, tutaj. Wszystko, zobaczcie, odsłoń jedzenie. Słuchajcie, lampeczki, tam jest nasze spanie, dokładnie tam.
Odsłonię.
Tam, tak ma odsłoń.
<laughs> Wszystko zasłaniam, no.
Okej.
Co ja jestem?
I tam są słodycze. Także już cały pokój jest gotowy, słuchajcie, mamy wszystko gotowe.
Okej, to na tyle w tym filmiku. <laughs> Okej, to na tyle w tym filmiku. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał.
Łapki w górę. To tam jest, tam na dole.
Tak. I macie zostawić dzwoneczek, zostawcie sobie, żebyście byli na bieżąco. I zapraszamy was do dzisiejszego piżama party na bądźcie, słuchajcie, na pewno naprawdę będzie fajny odcinek. A w tym odcinku to już na tyle. Cóż więcej pokazywać. Zapraszamy do piżama party. Czekajcie. Pa, pa!